Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, no i zapraszam na dzisiejszy film. Chelsea goni czołówkę ligi, Real Madryt przegrywa, ale odrobił straty. FC Barcelona w ostatnich chwilach wygrała spotkanie. Robert Lewandowski bez bramki w meczu z Hertą Berlin. Słaby występ Krzysztofa Piątka, kontuzja Ibrahimowicza i słaba murawa w hicie włoskiej ligi. Leo Messi zagrał pierwszy mecz w tym roku, ale niczym się nie popisał. Tymoteusz Puchacz zbiera cenne doświadczenie. Komory w Pucharze Narodów Afryki zagrają bez bramkarza. Szewczenko zostanie nowym trenerem reprezentacji Polski. Ukraińskie media już potwierdzają porozumienie. A na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wczoraj zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. A skoro tutaj jesteście, to na pewno już jesteście fanami piłki nożnej. Dlatego każdego z Was zachęcam, aby pozostać z nami tutaj na dłużej, subskrybując kanał. A teraz zapraszam do oglądania. Wczoraj w niedzielę w angielskiej Premier League mogliśmy obejrzeć 4 pojedynki. Mecz Arsenalu z Burnley zakończył się wynikiem po 0. Kanonierzy co prawda przeważali nad drużyną gości, ale nie wykorzystali swoich okazji. Tym samym zaprzepaścili możliwość powrotu na czwartą pozycję w tabeli i oddalenie się od głównego rywala, czyli Tottenhamu. Natomiast oni mierzyli się ze zdecydowanie trudniejszym rywalem w niedzielne popołudnie. Koguty przyjechały do Londynu skonfrontować się z The Blues. Tak naprawdę to Chelsea dominowała przez całe spotkanie i ostatecznie wygrała 2-0 po bramkach zdobytych przez Hakima Ziyecha oraz Thiago Silva. Dzięki tej wygranej ekipa Thomasa Tuchela zbliżyła się do wicelidera, czyli Liverpoolu, na jeden punkt różnicy. Aczkolwiek musimy pamiętać o tym, że Jurgen Klopp i spółka mają aż dwa zaległe pojedynki. Jedynym Polakiem, który wystąpił w niedzielę w barwach klubu mierzącego się w Premier League, był Jakub Moder. Jego Brighton po 1 zremisowało z Leicester City. Były piłkarz Lecha Poznań rozegrał pełne 90 minut na pozycji ofensywnego pomocnika, a według portalu WhoScored piłkarz otrzymał notę 6,76. W ubiegły czwartek drużyna Realu Madryt mierzyła się z drużyną Elche w Pucharze Króla. Królewscy dopiero po dogrywce pokonali gospodarzy tego spotkania 2-1, ale to właśnie Elche prowadziło jako pierwsze w tym meczu. Jednak bramki zdobyte przez Edena Hazarda oraz Isco zapewniły zakwalifikowanie się do dalszej fazy Pucharu. Wczoraj obie drużyny spotkały się ponownie, tym razem podczas rozgrywek La Ligi. Faworyzowani piłkarze Carlo Ancelottiego jako pierwsi mogli wyjść na prowadzenie, ale Karim Benzema nie wykorzystał rzutu karnego i co więcej, była to pierwsza spudłowana jedenastka Francuza podczas reprezentowania barw Realu Madryt. To może wydać się naprawdę dziwne, ale należy przypomnieć o tym, że Karim nie podchodził do rzutów karnych w Realu Madryt, ponieważ ich zdecydowaną większość albo wykonywał Sergio Ramos, albo Cristiano Ronaldo. W tym meczu to ekipa gości o dziwo prowadziła 2-0, ale gospodarze odpowiednio zareagowali i wyrównali w samej końcówce tego meczu po bramkach Edera Militao oraz Luki Modricza. Za to w ostatnich minutach pojedynku swój mecz wygrała FC Barcelona. Bramka padła dopiero w minucie 87, którą zdobył Frenkie de Jong, dzięki czemu dał wygraną swojej drużynie. Tak naprawdę to w tym meczu Barcelonie mało co wychodziło i gdyby tylko rywale byli bardziej skuteczni, to na bank piłkarzy Xaviego by ten mecz przegrali. Aczkolwiek ta jedyna akcja bramkowa była naprawdę ładna. Tak w tym momencie prezentuje się tabela hiszpańskiej ligi.
U naszych sąsiadów w Bundeslidze meczem dnia był oczywiście pojedynek Bayernu Monachium z Hertą Berlin. Obie ekipy dzieli aż 11 punktów tabeli, a drużyna z Berlina bardzo pilnie potrzebuje kolejnych oczek, aby bezpiecznie oddalić się od strefy spadkowej. Ostatecznie ten pojedynek zakończył się pewną wygraną piłkarzy z Monachium 4-1. Kapitan naszej reprezentacji, czyli Robert Lewandowski, w tym meczu akurat bramki nie zdobył. Natomiast od portalu WhoScored dostał on ocenę na poziomie 7,6. Co więcej, to Polak w poprzednim meczu z Hertą Berlin zdobył hat-tricka. Gole dla Bawarczyków zdobywali Tolisso, Miller, Sané oraz Serge Gnabry. Polscy kibice z pewnością tęsknią za złotymi czasami Krzysztofa Piątka w Serie A. Polak powrócił do Włoch po dwuletnim pobycie we wcześniej wspomnianej Hercie Berlin. Piątek ściągany był do Fiorentiny jako opcja rezerwowa dla Dusana Vlahovicia, ale ostatnio Serb ma pozytywny wynik testu na COVID i to on zagrał od pierwszych minut w meczu z Cagliari. 68 minut Pio w ponownym debiucie w Serie A. Niestety dziś występ a la Herta, odcięty od gry. Koledzy nie pomagali, słabiutka Fiorentina. Jeśli tak ma wyglądać gra bez Vlahovicia, to kiepsko. I jeszcze Terracciano broni karnego, co pewnie złą wiadomością dla Drągowskiego. Tak występ Krzysztofa Piątka i samej Fiorentiny podsumował na Twitterze Michał Pol. Inny reprezentant Polski Piotr Zieliński ze swoim Napoli pokonali Salernitanę 4-1 i tym samym zbliżyli się do liderującego Interu na 4 punkty. Bezbramkowym remisem zakończył się hitowy pojedynek w Serie A, czyli mecz AC Milanu z Juventusem. Niestety w tym meczu działo się naprawdę mało. Boisko opuścił Zlatan Ibrahimowicz i co dziwne jak na standardy włoskiej ligi, a to niestety wpłynęło na płynność rozgrywania akcji. Paris Saint-Germain pewnie pokonało Stade de Reims 4-0. Pierwszego gola w barwach francuskiego klubu zdobył Sergio Ramos, a oprócz Hiszpana to trafiali tacy piłkarze jak Verratti czy Danilo Pereira. Chwilę po godzinie gry na murawie pojawił się także Leo Messi, ale on za wiele nie pokazał. Tymoteusz Puchacz powoli powraca do regularnej gry. Lewy wahadłowy reprezentacji Polski zaliczył pełne 90 minut w meczu z Galatasaray, a Polak według portalu WhoScored dostał ocenę 7,9. Raz dobrze dośrodkował, poza tym na plus tylko krótkie podania na stronę, ale to też po długim przygotowaniu, przewidywalne, rajdy kończone stratami, kilka wrzutek do niego. Tak napisał Filip Cieśliński na Twitterze. Trabzonspor tak samo jak Real Madryt straty zaczęli odrabiać w końcówce pojedynku, a w 90. minucie wyszli na prowadzenie. Natomiast inny atak w sumie to już były reprezentant Polski Łukasz Teodorczyk. Nie zaliczył dobrego debiutu w Serie B. Polak przestrzelił rzut karny i opuścił boisko w 68. minucie pojedynku. Jeżeli nie trafi on do siatki rywali do 17 lutego, to będzie to trzyletni okres od ostatniej bramki ligowej byłego piłkarza Anderlechtu oraz Dynama Kijów. Naprawdę niebywała sytuacja. Już dzisiaj wieczorem w Pucharze Narodów Afryki Kamerun zmierzy się z Komorami. Rzecz w tym, że Komory zagrają bez bramkarza, ponieważ ten podstawowy nabawił się kontuzji, a dwóch rezerwowych jest zakażonych. Z tego powodu pomiędzy słupkami bramki będzie zmuszony zagrać zawodnik z pola, co już zostało potwierdzone przez tamtejszy Związek Piłki Nożnej. Co prawda można byłoby dowołać jeszcze tego czwartego golkipera, ale na to jest po prostu za mało czasu.
Andrij Szewczenko porozumiał się z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. Takie informacje wczoraj podała Zbarna. Okazuje się, że za ten portal odpowiada były agent Szewczenki, czyli możemy spodziewać się, że zawarte tam informacje zostały zasięgnięte u samego źródła i będą w 100% prawdziwe. Na ten moment problem stanowi jeszcze umowa Szewczenki z Genoą, bowiem on nie jest już ich trenerem, aczkolwiek obowiązywanie umowy nie zostało zakończone. Jeżeli jednak uda dogadać się tak, że zobowiązania Ukraińca w stosunku do włoskiego klubu przestaną obowiązywać, to w tym momencie nie będzie już żadnych przeciwwskazań, aby to on objął naszą reprezentację. Ma on zarabiać 2,5 miliona euro w jeden rok, co jest naprawdę bardzo wysoką kwotą jak na standardy PZPN. Podobno część tego uposażenia mają pokrywać sponsorzy, ale jak to będzie wyglądało w szczegółach, tego nie wiemy. Dla porównania Paulo Sousa w Polsce zarabiał około 900 tysięcy euro rocznie. Tym samym prawdopodobnie już ostatecznie upada temat Adama Nawałki. Aczkolwiek gdyby to on został naszym trenerem, co jeszcze oczywiście nie jest przesądzone, to jego asystentem zostałby Łukasz Piszczek. A teraz po informacjach o innym trenerze, to Piszczu najpewniej nie będzie miał swojej roli w reprezentacji Polski. Dajcie znać na dole w komentarzu, czy wybór ukraińskiego trenera jest właściwy. Czekam na waszą opinię. A dzisiaj czekają nas tylko dwa pojedynki w Pucharze Narodów Afryki. O godzinie 17 Gwinea zmierzy się z Gambią, a o godzinie 20 pojedynek, o którym już dzisiaj mówiłem, Kamerun zagra z Komorami. Na dzisiaj to już koniec, bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś ten film do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Zachęcam także do obejrzenia innych filmów, na przykład tych, które w tym momencie pojawiły Wam się na ekranie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!